Wielu ekonomistów wierzy, że przyszłość będzie bezgotówkowa. Widzimy już to gdziekolwiek pójdziemy, czy to na meczach baseballowych, czy to w lokalnych delikatesach. Szwecja zbliża się do tego najszybciej ze wszystkich państw i według raportu New York Times jedna piąta państw nie używa już bankomatów.
Anymore. And four thousand microchips implanted in their you can pay for products with just a wave of their hand.
cztery tysiące Szwedów przyjęło już mikrochip na prawą dłoń i mogą już płacić za wszystko machnięciem swojej ręki.
Makes the Apple Watch outdated.
Przy tym Apple Watch wygląda przestarzale.
So on top of that, many Swedish companies are asking their employees to get implants to pass through access points and to pay for conveniences.
Wiele szwedzkich firm prosi swoich pracowników, aby przyjęli implant, aby móc przechodzić przez punkty dostępu oraz płacić za swoje udogodnienia.
Now the red flags start going up.
Teraz wznoszą się czerwone flagi.
So for our red flags, let's turn over to
W związku z tym przenosimy się do analityka do spraw prawnych mediów Lionela.
Lionel, thanks for joining us.
Dziękuję, Lionelu, że do nas dołączyłeś.
You got red flags.
Wiem, że masz dla nas jakieś czerwone flagi.
I feel like I'm reading in the book of Revelation.
Czuję się, jakbym czytała Księgę Objawienia.
So what concerns come to you about microchipping themselves?
Absolutnie. Jakie masz obawy odnośnie tego, że ludzie się mikrochipują? To jest znak bestii.
This is the mark of the beast. This is, listen, no, no, let me, let me tell you something.
Nie, nie, daj mi coś powiedzieć.
I mean, I'm, I, I'm no biblical scholar here, but it's parallels made.
Nie jestem biblijnym znawcą, ale jest to niesamowite, że to dzieje się równolegle. Posłuchaj, przejdźmy do rzeczy.
Get down to brass tacks.
Czy mogłabyś? Nie, nie ty.
Would you st- I wish they'd stop using that.
Chciałbym, żeby przestali mówić. Będziemy bezgotówkowi.
We're going cashless.
Przecież byliśmy bezgotówkowi.
We've been cashless.
Gdzie jest ta gotówka?
Where's this cash? Ever buy a house with cash or a car?
Czy kupuje się samochód albo dom za gotówkę?
We've got this. I, I don't even have bucks.
Mam kilka dolców. Byliśmy bezgotówkowi, ale to nie w tym rzecz.
We've been cashless. Not the issue. One of these days, these kids, these, I think you call them millennials or something, they're gonna take this little tiny R F I D,
Któregoś dnia te dzieciaki, chyba nazywacie ich milenialnymi albo jakoś tak, przyjmą ten mały, malusieńki R F I D, chip identyfikacyjny o częstotliwości radiowej, o wielkości ziarenka ryżu.
about the size of a and they're gonna be cool.
I będą cool, będą czekać w kolejkach po to, całą noc, aby zostać zaczipowanymi.
Oh, they're gonna be line overnight to get and they're gonna say, look at this.
I będą mówić, patrzcie na to, mogę iść do apteki, mogę iść do taksówki.
Isn't it cool?
Czyż to nie świetne? Jak cool jestem.
Look, I've got this embedded, and they'll say,
Spójrzcie, mam ten malutki wbudowany chip. Powiedzą też, że mają dokumentację medyczną.
you're gonna do that
I zrobisz to dziadkowi, babci, w razie czego Bóg tego zabrania.
for the dementia.
Być może już umierają.
I mean, after all, we have it in our dogs, right?
Mamy coś takiego dla psów, którzy są przewodnikami dla ludzi.
They arm star for human beings.
Tutaj jest haczyk.
But here's the catch. One of these days, God forbids, God, you defy, they, they, they find you guilty of something.
Pewnego dnia, broń Boże, znaleźliby cię winnego i postawiliby cię przed sądem.
And you go before a court. And they say, we're gonna sentence you to prison?
I powiedzą, skazujemy cię. Na więzienie?
No.
Nie.
We're gonna turn your chip off.
Wyłączymy twój chip.
And you don't exist.
I teraz już nie istniejesz. Wszystko znika.
In fact, people are gonna notice that when you walk up, they're gonna say, who is this?
Ludzie to zauważą i gdy do nich podejdziesz, powiedzą, kim ty jesteś? Nie jesteś zarejestrowany.
You're not registered. You say, it's me.
To ja, o co wam chodzi?
Who is this? No, you're not showing up on this.
Nie, nie pokazujesz się tutaj. Nie istniejesz.
You don't exist. If you think I'm kidding, this is Elba.
Jeśli myślisz, że żartuję,
This is, this is some kind of a prison.
Elba to jest coś w rodzaju więzienia.
And
I pewnego dnia ludzie będą zniewoleni przez ten chip. Ten chip ciebie zastąpi. Żeby była jasność, żaden chip cię nie zastąpi. Podkreślmy to. Żaden chip nie może mnie zastąpić.
You're
Może roz- możemy rozmawiać o science fiction, ale pomówmy o odpowiedzialności. Moja mama mawiała, że jeśli nie potrafisz dotrzymać dwudziestu dolarów, to nie powinieneś ich w ogóle wydawać. Jesteś nieodpowiedzialny. Martwię się tym. Przyjmą to ze względu na fakt, że dzieci gubią pieniądze? Nie będziesz musiał być odpowiedzialny za siebie, bo automatycznie będą do ciebie przychodzić. Czy w taki sposób będą próbowali to wprowadzić? Scotty? Tak? Scotty, co ty masz na ręce? A, to, to jest Apple Watch. Wygląda mi to na zegarek. Tak, zawsze mnie śledzi. Wiesz, co to jest? To jest jednostka nadzorująca. To jednostka inwigilacyjna. To transhumanizm. Chip R F I D pewnego dnia. Ile razy tego używałaś? Czy używałaś portfela iPhone? Spokojnie, mam to. T D T, czyż to nie świetne? To wygodne. Ale to jest pozytywne. Nie możesz mówić, że wszystkie technologie są negatywne.
Pozytywne?
Pozytywne? To jest pozytywne. Pozwól, że coś ci powiem. Jeśli coś jest darmowe, to ty jesteś produktem. Tak to działa. Nie chcę cię przestraszyć, ale wszyscy straciliśmy poczucie wolności. Jesteśmy zniewoleni. Żyjemy takim światopoglądem dwadzieścia cztery na siedem. Chodzisz sobie z tą jednostką nadzoru na swoim nadgarstku.
And I've got this stupid thing too.
Ja także chodzę z tą głupią rzeczą. Nie wiem, czy chciałbyś być nadzorowany, ale moje życie nie jest ekscytujące. Wiem na pewno, że będziemy razem jeszcze dokończać tą rozmowę. Proszę, to jest bardzo ważne. Wiem.